Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej Warty Poznań przed meczem z Piastem Gliwice. Jest z nami trener Zielonych, pan Piotr Tworek.
Dzień dobry.
Wracamy do rozgrywek po dwutygodniowej przerwie. Gramy z drużyną Piasta w sobotę o godzinie 17:30. Odczytam teraz pytania, które przesłali Państwo za pomocą Akredito. Jako pierwsze pytanie zadaje redaktor Grzegorz Hałasik z Polskiego Radia Poznań. Dzień dobry, panie trenerze. Czy po przerwie reprezentacyjnej można stwierdzić, że Warta wreszcie jest po okresie przygotowawczym, bo zapewne tego drużynie brakowało?
No, nie wiem, czy po okresie, dzień dobry panie Grzegorzu, czy po okresie przygotowawczym, na pewno po okresie wytężonej pracy, bo te 2 tygodnie popracowaliśmy bardzo solidnie, szczególnie pierwszy mikrocykl, który tak zaplanowaliśmy, że odbywały się po dwie jednostki treningowe. Staraliśmy się te wszelkie mankamenty, które zauważyliśmy po dwóch kolejkach, poprawić. Następny mikrocykl, następny tydzień, już ten główny przed Piastem Gliwice, no, poświęcony był na przygotowaniu się do meczu już z rywalem tym naszym najbliższym, a więc z Gliwicami.
Dziękuję. Paweł Jonik, Telewizja WTK. Panie trenerze, nad czym koncentrowaliście się w głównej mierze w treningach w czasie przerwy reprezentacyjnej?
W dalszym ciągu poprawialiśmy grę w defensywie, mimo iż po dwóch meczach mamy stracone dwie bramki. Jest to dobry wynik. No, najlepszy to gdyby było 0, natomiast wiemy, że w sytuacji, szczególnie w naszym polu karnym, jeżeli chodzi o defensywę, w każdym meczu będzie więcej niż w pierwszej lidze, więc tutaj nie możemy zapominać o grze obronnej, ale w głównym mierze, czy w głównym naszym takim tematem przez te dwa ostatnie tygodnie, no to była poprawa gry w ofensywie, bo nie strzeliliśmy jeszcze bramki. Liczę, że w meczu z Piastem ten worek już się otworzy i będziemy cieszyć się jako zespół, który no, zdobędzie bramki.
Dziękuję. Paweł Jonik. Panie trenerze, jak wygląda sytuacja zdrowotna w obozie Warty?
W dalszym ciągu nie trenuje z nami Nikodem Fiedosewicz. Poważny uraz, który go eliminuje na dłuższą przerwę czy na dłuższy czas. I nie mam do dyspozycji Michała Kopczyńskiego, który nabawił się urazu w jednym z treningów, ale jest optymistyczna wersja. Myślę, że tydzień już powinien wrócić do nas do zespołu.
Dziękuję. Radosław Nawrot, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, dzień dobry. Jak pan ocenia Roberta Iwanowa? Czy jest gotów do gry od razu?
Robert Iwanow to jest inny typ obrońcy niż tych, które mamy. No z racji wysokiego wzrostu czy tych swoich warunków fizycznych, dobra gra głową i te górne piłki na pewno dla niego to jest handicap, jeżeli mówimy o grze w powietrzu. Dobre wprowadzenie, dobry spokój, dobry przegląd pola.
Troszeczkę musimy popracować nad jego tężyzną fizyczną, bo w starciach z silnymi napastnikami, a z takimi będziemy się mierzyć czy w najbliższej kolejce, czy w innych meczach, to tutaj no, myślę, że troszeczkę tej masy mięśniowej nie zaszkodziłoby Robertowi zbudować. No i w dalszym ciągu musi poznać charakterystykę zespołu, charakterystykę naszego grania, bo w takiej rozmowie swobodnej na pewno są różnice między tym, co było w Honce, w jego rodzimym klubie, a tym, co zastał tutaj w Poznaniu. No i pierwsza podstawowa rzecz, grał na trzech w obronie, a tutaj my gramy na czterech w obronie, a więc tutaj będzie potrzebował tej przemiany taktycznej. Natomiast inteligentny piłkarz i szybko łapie te wszystkie nasze zasady, które mu wpajamy.
Dziękuję. Andrzej Grupa, Interia.pl. Dzień dobry, panie trenerze. Nie będę pytał o to, czy Robert Iwanow zadebiutuje w sobotę w Warcie, bo pewnie i tak pan nie odpowie. Zapytam więc inaczej, czy jest pan zadowolony, albo może nawet bardzo zadowolony z postawy duetu Kiliba-Ławniczak w dotychczasowych meczach?
No bardzo inteligentne pytanie. Jakbym na nie nie odpowiedział, to pewnie gdzieś tam będzie ukryta odpowiedź, czy Robert zadebiutuje. Ja powiem tak, jestem zadowolony z trzech środkowych obrońców.
Dziękuję. Radosław Nawrot. Ilu piłkarzy potrzebowałby pan, aby Warta mogła skutecznie walczyć o punkty?
Na pewno potrzebujemy wzmocnień w formacjach ofensywnych. I to nie ulega wątpliwości, bo na obecną chwilę mamy na skrzydłach tylko Michała oraz Mariusza Rybickiego, Michała Jakubowskiego, Mariusza Rybickiego i Kajtka Szmyta. No i dwie dziewiątki, Kuzimski i Gracjan Jaroch, a więc trzy pozycje i pięciu zawodników to jest zdecydowanie mało. Tutaj będziemy robić wszystko, żeby rywalizację w tych formacjach jeszcze zwiększyć. A czy ilu zawodników? No, kadra nasza no już powoli będzie zamykana, ale tak naprawdę no dwie, trzy osoby myślę, że to będzie to, w to, co celujemy. O, powiem tak.
No właśnie o to też pyta redaktor Dawid Dobra z Głosu Wielkopolskiego, właśnie konkretnie ile ruchów transferowych planujecie przed zakończeniem okienka?
No 2 na 100% i jeszcze będziemy no, rozglądać się, będziemy analizować, czy dalej no, będziemy w stanie jeszcze wykonać jakiś ruch transferowy.
Znów Radosław Nawrot, Gazeta Wyborcza. Czy głoszone już teraz tezy, że Warta na pewno spadnie, nie przypominają panu wiosny z tym, że na pewno Warta nie awansuje?
No jest jakaś analogia, bo takowe głosy też były, gdy rozpoczynaliśmy rundę wiosenną, rundę rewanżową w pierwszej lidze. My jesteśmy klubem, który lubi iść na pod prąd, czy na przekór wbrew wszystkim opiniom. I tak do tego podchodzimy. Nie chcemy być gościem w Ekstraklasie, chcemy być jak najdłużej. Ale żeby być jak najdłużej, żeby być zespołem, który zada kłam wszelkim opiniom, to musimy punktować, musimy wygrywać. Teraz mamy najbliższą okazję, żeby to zrobić.
Dziękuję. Andrzej Grupa, Interia.pl. Dość nieoczekiwanie Piast jest w tabeli waszym sąsiadem. Czy jest pan tym zaskoczony, że rywal nie zdobył dotąd ani jednego punktu?
No, Piast Gliwice to jest bardzo dobry zespół. Jesteśmy po analizie tego przeciwnika, naszego najbliższego. Myślę, że zdobędzie Piast jeszcze punkty i bramki, ale moim życzeniem jest, żeby to było po meczu z nami.
Dziękuję. Ostatnie pytanie. Paweł Jonik, Telewizja WTK. Panie trenerze, na co i na kogo trzeba szczególnie uważać, mierząc się z Piastem Gliwice?
No, zespół, który gra w ustawieniu 4-4-2, doświadczony bramkarz, Plach, bardzo solidna linia obrony, gdzie Kirkesow i Konczkowski czy Bartek Rymaniak grają bardzo ofensywnie, Czerwiński, Ostoja w środku obrony, bardzo fajne przody, gdzie z tego, co zdołaliśmy się dowiedzieć, nie zagra Świerczok, ale Parzyszek, który dysponuje dobrymi warunkami fizycznymi, ma 91, plus Żyro, Michał, którego znamy z boisk pierwszej ligi, będą tworzyli dwójkę ofensywnych, dwójkę napastników. No i ciekawe boki pomocy, Wida na jednej stronie, na drugiej stronie jeden z młodzieżowców. Dobry zespół, ciekawie grający, nieprzyjemny zespół, który ma pomysł na swoją na taktykę gry. No zobaczymy, jak zaprezentują się po tej dwutygodniowej przerwie w Grodzisku z nami. My będziemy starali się te ich mocne strony zneutralizować i po analizie spróbujemy w te miejsca, w które stwierdziliśmy, że są do ugryzienia, się im dobrać do skóry, a jak będzie, to będziemy wiedzieć po 90 którejś tam minucie.
Dziękuję, nie ma więcej pytań. Dziękuję panie trenerze za udział w konferencji. Dziękuję państwu za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.